Ja się czuję w ogóle, jakbym przyjechała z jakiegoś kosmosu. Mikrofon może ubiorę, nie? Słuchajcie. Stwierdziłam, że nagram wam tygodniówkę. Sorry, głośno trochę, ale chciałam oczyścić przestrzeń, bo nic innego nie miałam. Zrobię wam tygodniówkę i może to nawet lepiej, że od wtorku, bo od wtorku przynajmniej nie muszę się martwić w weekend, sobie spokojnie mogę, wiecie, zrobić to w poniedziałek. <laughs> Dlaczego musi być tak zawsze, że od poniedziałku do niedzieli? Bo wszyscy tak robią, nie musi tak być. Dobra, słuchajcie, mam tutaj tak, mam tarota Light Seers. Słuchajcie, bo tu mam cuda, nie widzę. Patrzę, jakie kamyczki. Weźmiemy jakieś duże kamloty, żebyście mogli sobie powybierać. Tygodniówka od dzisiaj do 13, czyli będzie pewnie nów gdzieś tam w środku, mi się wydaje. Trzy kamienie, słuchajcie, do wyboru. Różowy, nie kalcyt, tylko różowy kwarc. Różowy kwarc, ametyst taki duży. I damy labradoryta, co? W związku z tym, słuchajcie, że to nie jest... Nie mogę wrzucić zdjęcia, to musicie sobie wybrać na żywo, tak? To jest na żywo, więc no. <laughs> Wybierzcie, co do Was przemawia, który kamień. Porównajcie sobie, tak. Dobra. Zaczynamy od różowego kwarca, co na ten tydzień. Co chce nam tutaj się wydarzyć? Pamiętajcie, że to jest taka energia, jaka, która jest, tak? To jest tylko ostrzeżenie, jakieś tam taka przypominajka, żeby zwrócić na coś uwagę. To nie jest żadna wyrocznia. <laughs> Bo każdy decyduje na swoją energię sam, tak? Jak to działa. Dobra. Więc tak, wy macie... No, kochani, jakieś odcinanie. Macie odcięcie. Dokładnie tu jest oczyść, odetnij, uwolnij. Czyli czas coś odpuścić. Może jakiś związek, może jakiś sposób myślenia, może jakąś pracę, może jakąś relację, może jakieś wkurzenie na kogoś, wiecie. Mówisz, że coś uwolnić. Dobra. Tak ogólnie sobie wezmę trzy karty, zobaczymy co. Słuchajcie, no tu jest bardzo jasne. <laughs> Macie tak. Macie kogoś, kto jest mega <sighs> Martwi się, czarne myśli, ciągle coś tam analizuje, trawi w głowie. Czuje się, jakby był wcześniej, nie wiem, gdzieś związany, nie ma jakby drogi wyjścia, tak? A to pokazuje ta karta, że to jest wszystko tylko złudzenie, że tak naprawdę nam się tak wydaje, ale tak naprawdę to jest tylko w nas. Na zewnątrz my jesteśmy. Ten świat zewnętrzny wcale taki nie jest. To wszystko, te wszystkie problemy, jakie mamy i te ograniczenia, to są w nas, tak? Druga karta mówi o takim złudzeniu, też, że patrzymy właśnie w tą stronę, co chcemy, czyli mówi odpuść. Słuchajcie, to jest po prostu tak jakby wam mówiło, dziewczyno, odpuść, odetnij, czy tam chłopaku. Coś sobie tam za bardzo w głowie maglujesz, w ogóle bez sensu. Tak naprawdę rzeczywistość jest dużo łatwiejsza niż tobie się wydaje, bo te wszystkie takie czarne myśli to głównie są w twojej głowie. Tak naprawdę ta rzeczywistość na zewnątrz wcale tobie nie, wiesz, nie chce nic zrobić źle, tak wręcz, no nie mówię, że sprzyja, ale na pewno nie jest przeciwko tobie, tak? Rzeczywistość wokół ciebie, to bardziej ty sama jesteś przeciwko sobie. Do tego się nudzisz, patrzysz nie w tą stronę tego koloru, tych pięknych barw, gdzie byłoby fajnie się coś działo, kreatywność, coś by się działo, tylko siedzisz w nudzie tam, gdzie nie powinieneś być, zamiast to odciąć, uwolnić, przestań się martwić, czy to jest czy to tak powinno być, czy nie, zrobić to po prostu. I co tu jest na końcu? Jeszcze jest wieża zablokowana. Tak jakbyście świadomie przez jakieś swoje lęki blokowali jakieś pójście do przodu. <laughs> Po prostu, wiecie. Także w tym tygodniu mówię, skup się na tym, pomyśl, co ci w życiu nie służy, co ci sprawia przykrość, co sprawia, że ty, wiesz, siedzisz i ty coś maglujesz w głowie, tak? Bo może czas to odpuścić. Tyle wam powiem. Tak wygląda jakby na ten tydzień dla was lekcja. Dam jeszcze jedną taką kartę. Ja lubię te, no, szamańskie, dawno ich nie używałam. Macie wodę. Emocje. Słuchajcie, no czas tutaj coś oczyścić, odpuścić, coś, dać temu spokój po prostu. Tak mówią karty na ten tydzień dla Was. Oczyścić to emocjonalnie, czyli jakby też, wiecie, mi się od razu nasuwa, ja dzisiaj robiłam, jak ja brałam prysznic, to robiłam sobie, bardzo często to robię, wrzucam sobie ten znak, pierwszy chyba on jest reiki, no nieważne. Po prostu znak reiki. Ale nie, tak nie jest koniecznością, w ogóle nie ma <laughs> takiej konieczności, wystarczy sobie wyobrazić, że tam z tego prysznica leci woda naświetlona światłem, wiecie, albo światło po prostu. I się oczyścić. I tutaj mówi, słuchajcie, pozwól sobie na jakieś oczyszczenie emocjonalne, tak? Przestań wałkować to jakieś coś, co tam się może nie udało, po prostu odejdź od tego, odetnij to i oczyść, bo to jest jakby skończone. Ty jakby trzymając się tego, blokujesz tylko przemianę, bo wieża to jest... To wcale nie musi być zła karta. Ja często słyszę, że ktoś był u kogoś i o Boże, powiedziała mi, że wieża, że to takie straszne bzdura. Wieża to jest dobra karta. Czasami może coś bardziej, Boże, mam problem się wysłowianiem. <laughs> Bardziej gruchnąć albo mniej, Ale wieża to jest ogólnie dobra karta. Nie jest łatwą kartą, to nie jest łatwy moment, ale to jest coś, co kompletnie przeczyszcza i przeorganizowuje naszą rzeczywistość, tak? I wy jakby blokujecie to, nie pozwalacie temu się zadziać. Może z lęku, że będzie za trudno. Nie będzie za trudno. Nigdy nie jest tak, słuchajcie, jak jesteśmy w jakiejś rzeczywistości, czasami może być bardzo trudno, tak? Ale jeżeli coś jest wam za ciężko, słuchajcie, ja nigdy na to nie wpadłam, a teraz po prostu to robię. Jak jest wam ciężko w czymś, to po prostu wystarczy poprosić tą siłę wyższą, wiecie, tych aniołów, stróżów czy kogo tam, w co wierzycie, zależy, żeby wam pomogli, żeby troszkę potrzebujecie jakiejś przerwy, żeby nie było tak ciężko i to wszystko się toczy, wiecie. Dobra, słuchajcie, wy ewidentnie macie coś odpuścić, tak? W tym tygodniu. Spojrzeć, co wam nie służy w życiu. Ametyst. Ametyst. Możecie wybrać dwa kamienie, nie? To nie jest jakby... Może być dwa, nie musi być jeden. O, nie zapaliłam świeczki w ogóle. A zapalę. No właśnie, też nałożę sobie, czekajcie. O, dobra. Żebyście byli bezpieczni i ja, żebym była też bezpieczna. Dobrze. Radość i takie, no po prostu bycie kontentem, tak? To jest co? To jest takie bycie po prostu zadowolonym, tak? Bycie spełnionym w jakiś sposób. Coś nam po prostu dobrze pasuje, gra, czujemy się dobrze. Tak jak ja byłam na plenerku Vedic Art. Fantastyczna rzecz. <laughs> No troszkę tam miałam procesów, nie było łatwo, może nie wszystko było proste. Ale ten kontakt z naturą na co dzień, słuchajcie, to tak jak tutaj i te drzewa, i ta łąka, ta trawa, to kładzenie się na trawie, to joga rano, to jest nieporównywalne. Mi się normalnie aż jakieś klepsydry poprzekładały, nie wiem jak to określić w głowie, po prostu teraz jak zamykam oczy, to po prostu od razu mi się włącza właśnie to leżenie na trawie, nie? Nieporównywalne z niczym. I wy macie właśnie tego rodzaju radość, takie poczucie, że jest miło, że jest przyjemnie. Może macie jakiś wyjazd, a może po prostu macie ładną pogodę w tym tygodniu będziecie mieli i wam będzie dobrze. Z tym, wiecie, no jest to miły tydzień. Tyle wam powiem. Co ogólnie wam chcę powiedzieć. No, wy macie bardzo fajne karty, bo wy macie po prostu kartę. To jest świat, to jest spełnienie. I znowu, to jest to samo, no. Takie zadowolenie z tego, gdzie jesteście. Są czytania ogólne, więc mam nadzieję, że <laughs> wybiorą ci co faktycznie. Ale te zawsze działają, te czytania ogólne i tak. Jeżeli z wami nie wibruje, wybierzcie inny kamień. To się rzadko zdarza, ale się zdarza, tak? Tutaj ogólnie mówi spełnienie, jakby spełnienie w czymś, co robimy, jakieś jakby bycie gdzieś, gdzieś czujemy spełnienie właśnie, gdzie jesteśmy w jakimś miejscu, gdzie już jest jakby do czegoś doszliśmy w sobie albo na zewnątrz w świecie. Odeszliśmy Tu już jakby czuję, że jest podjęta w otoczeniu tych innych kart. Odeszliśmy już od czegoś, co nam nie służyło. Już jesteśmy w kierunku, może stąd ta radość, ten spokój taki, bo to już jest takie przeświadczenie, że zrobiłam dobrze, zrobiłam coś dla siebie, zrobiłam tak, jak powinnam. I tu jest czas na takie właśnie bycie zadowolonym z siebie, bycie zadowolonym z tej rzeczywistości wokół mnie, ale to też jakby silnie czuję u Was wynika z tego, co Wy zrobiliście, że Wy sobie na to jakby zasłużyliście, tak? Swoim sposobem myślenia też, ale podjęciem też jakiejś decyzji. I jest cesarzowa. No cesarzowa to jest pierwsza piękna karta. To są po prostu karty takie radości, spokoju, kobiety, która jest spełniona, szczęśliwa, emocje na wodzy, żyje jakby w cykliczności ze światem, czyli nie biega nigdzie, nie szaleje, tylko czuje taką właśnie, wiecie, tu jest też taka cykliczność, dla mnie to się kojarzy z taką, w tym kontekście tych wszystkich kart, coś takiego, że wiecie, chodzimy spać ze słońcem i zachodzącym i wstajemy ze wschodzącym. Wiecie, takie jakby poddawanie się cyklom natury też, tak? Takie jest ciepło, korzystamy z tego, cieszymy się, tak? Robimy jakieś, nie wiem, dżemiki, no może jeszcze nie czas na dżemiki w sumie, ale z tych owoców czerpiemy przyjemność. Może nie lubicie owoców, no to z czegoś innego sezonowego, tak? To jest takie... Cesarzyca to jest przede wszystkim karta taka, no, ciepła, opiekuńcza, spełniona, połączona ze światem, w zgodzie ze światem. Bardzo taka kreatywna, seksualna. Ona swoją seksualność dobrze zna i dobrze się czuje w świecie, tak? Ze sobą i ze swoją seksualnością. To jest po prostu tydzień, słuchajcie, w którym będzie Wam miło i przyjemnie, ale jakby sami sobie na to zasłużyliście. Tak sobie z kosmosu nie przyszło. Na takiej zasadzie. Dobra, dam Wam jeszcze jedną taką kartę z tych szamańskich. No, to jest taka karta, ona mi się zawsze, wiecie, to jest taka karta, wszystko poplątane, ale w odpowiednim czasie, tak jakby przyszedł odpowiedni moment, czy jakaś pełnia, czy nów, tak jakby może nów u Was się zaznaczył, powiedziałabym, bo te kręgi mi tak, że tak jakby nów jest tym momentem, gdzie Wy już wchodzicie w ten nowy początek takiego, tego lepszego dla Was, tak? Że w ten nów może się właśnie coś takiego zadziać, no, znaczącego, ale ogólnie energia nowiu, która jest wiadomo przez i przed nowym kilka dni i tak właściwie naprawdę, tak naprawdę można powiedzieć, że przez 2 tygodnie działa, tak? Tutaj jest takie po prostu rozsupłanie czegoś, zrobienie czegoś dla siebie, pójście w tym kierunku, który jest dla nas lepszy, spełnienie, jakieś takie, wiecie, radość, bycie kontentem, bycie w świecie jakby, no, szczęśliwym, spełnionym i połączonym ze światem, tak? Dziękuję. Też Was miło, że tak powiem, widzieć. Chciałam gdzieś tam w międzyczasie ponagrywać coś, ale się po prostu nie dało. Na tym moim kursie Vedic Art też miałam takie ciągoty, o matko, muszę, muszę, muszę tygodniowkę. A to moja nauczycielka powiedziała: Monika, to jest czas dla Ciebie, zaopiekuj się sobą.
No i tak jest. Więc robię Wam to dzisiaj. W zeszłym tygodniu nie zrobiłam. Wybaczcie, ale to tak jakby wiecie, też Was uczę, że trzeba zadbać o siebie też, nie? Znaczy uczę. Mówię Wam, że nie musimy być jakby, wiecie, robimy to, co... Ja na przykład uwielbiam nagrywanie tego wszystkiego, wiecie. To jest dla mnie duża przyjemność i pełna satysfakcji. Sprawia mi to zwyczajnie przyjemność, a do tego jeszcze działa, pomaga komuś. I robienie tego na siłę się nigdy nie sprawdza, bo wtedy wy to czujecie, tak? Że no nie ma sensu po prostu. A teraz wróciłam w wakacji, będę nagrywać, jutro pewnie nagram jakieś... Nagram pewnie wszystkie znaki miesięczne, taki jeden filmik dłuższy. Zrobię Wam też coś może na miłość jakąś, tak myślałam. Dzisiaj spotkałam dziewczynę, która tam mówiła, że głównie właśnie takie rzeczy, że szuka jakby odpowiedzi na pytania, co tam w relacji nie poszło. No, słuchajcie, zobaczymy. <coughs> Jestem w ogóle dzisiaj, podsypiam przez cały dzień. Wczoraj byłam cały dzień w pociągu. Horror. Dobra, następny. Ostatni kamyczek. Labradoryt. Labradoryt. Tak szybko mi w ogóle lecą, wiecie, te napisy znikają, już nawet nie wiedziałam, kto napisze. Chyba Iwonka napisała. Jak Iwonka, to hi. Dobra, patrzcie. Labradoryt. Przepiękny kamlot, nie? To każdy wie. Boże, jaki on jest przepiękny w ogóle. Ja widziałem go tak czasami, trzymam go tak trochę z boku. W ogóle muszę zrobić porządek tutaj na tym stole i tak sobie zdałam sprawę, ile radości dają kamienie. Miałam ze sobą trochę kamieni. Część rozdałam oczywiście. <laughs> Ale z przyjemnością naprawdę dużą. Cieszę się, że mogę je mieć i że mogę je rozdawać. Dobra. Labradoryt na ten tydzień. Zacznijmy od aniołków. Co chcę powiedzieć Wam? Do 13 od dzisiaj. Tak jak mówię, wydaje mi się, że jest znów gdzieś po drodze. <laughs> Mam nadzieję, że się nie mylę. Witaj, Agnieszko. Dobra. A labradoryt coś krzyczy nie. Nie. Czyli jakby niech to przez ciebie przepłynie, ale nie pozwalaj, żeby to wpłynęło na ciebie. Broń jakby swojej energii i swojej przestrzeni, tak czuję? Ulala. Tu jest czas, zaczęłam wstępnie bez powodu, nie? O zadbaniu o siebie między kamieniami. Tutaj jest jakby czas zadbać o siebie. Koniec, wiesz, wyrzekania się siebie po to, żeby komuś innemu dogodzić, tak? Albo kimś innym się opiekować, zaopiekować się sobą. Dzień dobry. Ale macie też kartę zwycięstwa, słuchajcie. I pustelnika. I wyboru. Dobra, więc tak.
Zobaczcie. Tu jest spojrzenie na siebie, że ja jestem coś warta, że ja mogę coś zwyciężyć, że ja mogę wygrać. To jest jakby wygranie igrzysk, bycie w świetle reflektorów, ktoś na nas zwraca uwagę, tak? Mówimy jasno nie, może dlatego też, tak? Tu jest też tak jakby skupienie się do środka, do wewnątrz siebie. Jeżeli ja mam, słuchajcie, paznokcie jakieś szalone, to może być, że farby mam jeszcze gdzieś na pazurach, więc wiecie. <laughs> Przyjmijcie to. Więc tak. Najpierw mówi nie, zadbaj o siebie, nie skupiaj się na innych. Zwycięstwo, że tak jakby to prowadzi Was do tego, że będziecie się w życiu, w świecie lepiej czuć i może też ludzie będą na Was lepiej patrzeć i jakby traktować Was lepiej, bo postawicie jakieś granice. Może mieć to oczywiście wspólnego z asertywnością, tak? Z takim zdrowym powiedzeniem czegoś nie, komuś nie, bo dbamy o siebie, nie musimy, wiecie, to nie jest tak, że musimy wszystko dla wszystkich robić, możemy powiedzieć nie i to jest zdrowe. Ja się zresztą też tego nauczyłam na tym Vedicarcie ostatnio, chociaż wydawało mi się, że już wiem, a jednak nie wiedziałam do końca. Dobra. Samotnik. Tutaj jest ewidentnie jakieś coś, takie coś. Witaj, Żaneto. To jest coś takiego, słuchajcie, o, już się tak mi energia poleciała. Tutaj będzie taki moment jakiejś nostalgii, jakiegoś powrotu do swojego wnętrza, może powrotu do jakichś starszych przekonań, może powrotu do starego siebie, wiecie, starej siebie, takiej, ale starej w takim kontekście, tak jak jeżeli gdzieś kiedyś siebie zagubiliście, to to jest takie uczucie, że wy do tego wrócicie, tak? Dzień dobry, Barbaro. Wszystkich witam w ogóle, tak, dziewczyny? Słuchajcie. To jest karta, tutaj są kochankowie, tam się budziu, bo tam dużo energii, jakieś razem, coś cudowanie. Ale ogólnie jest to karta wyboru, tak? Z tym, że w tym kontekście powiem Wam, podkreślili mi się jakoś ci kochankowie w kontekście pary i tej energii między dwoma osobami, tak? Więc tak myślę, że dla wielu z Was to może być jakieś wyznaczenie granic w związku. Odnalezienie siebie, może ten związek już jakiś czas trwa i gdzieś tam po drodze zatraciliście siebie, zamiast siebie odnaleźć i poczuć się ze sobą jakby jeszcze lepiej w tym związku, tak? Bo związki tak naprawdę nie są po to, wiecie, no wiemy to wszyscy, tak? Nie po to, żeby cierpieć i nie wiadomo co, tylko... Znaczy ja tak patrzę na związki, że dla mnie ważniejszy jest taki miły, bezpieczny, stabilny związek, pełen czułości i zrozumienia i wsparcia, niż jakiś taki dziki, szalony, pełen żądzy i kłótni i nie wiadomo czego relacja. Też jak spotkałam się ostatnio z taką opinią, jak ona się ta dziewczyna nazywa, taką książkę, mówiłyśmy o takiej książce też na tym Vedicarcie.
Kobieta uważała, że miłość bez takiego właśnie szaleństwa, że jak kogoś kochamy, to zazwyczaj z nim nie jesteśmy. I ma to rację w kontekście, jeżeli kiedy do kogoś czujemy żądzę i to jest taki bardzo namiętny i silny i bardzo no, wykańczający, wyniszczający, tak naprawdę wyczerpujący związek, że to jest to prawdziwa miłość. Ale wydaje mi się, że dla każdego z nas miłość znaczy coś innego, dobry związek znaczy coś innego. Na bazie swoich doświadczeń wiecie najlepiej, czego szukacie w związku sami, nie? To nie ma tak, że ktoś napisze książkę i powie nam, co jest prawdziwą miłością, bo tak nie jest, no powiedzmy sobie szczerze. Ale tutaj u Was jest w tym tygodniu takie jakby jakaś retrospekcja mi się pojawia, tak jakbyście mieli... Tęskniłam za tym uczuciem, wiecie, za tym wyciąganiem kart, że czuję właśnie jakąś energię, że płynie, chociaż tam też się działy cuda. Dobra, słuchajcie, na tym wyjeździe. Teraz tak. U Was labradoryty to jest takie uczucie, jakby był czas komuś powiedzieć nie, jakby był czas zadbać o siebie, jakby był czas po prostu może wrócić do jakichś przekonań, o których zapomnieliście, bo tak staraliście się zadowolić kogoś, że po prostu się z tym troszkę pogubiliście. Tutaj jest karta zwycięstwa też, więc mówi to, że to jest jakby najlepszy kierunek, tak? Możliwe, że może to się wydawać dziwne, ale tak naprawdę na tym zwyciężycie, tak? Na tym powiedzeniu nie, tak? Tego typu. No zobaczycie, jak się będzie Wam dział ten tydzień, ale powiem Wam, że tu jest tak jakby w każdym z tych czytań były jakieś zmiany, nie? A to jest coś takiego, jest znów w przyszłym tygodniu. Nadal nie pamiętam, czy to był 10 czy 11. <laughs> Nie sprawdziłam oczywiście, ale co możecie sprawdzić. I to jest czas, kiedy zawsze coś jakby się transformuje, jakby coś się kończy, coś się zaczyna. Wiecie, każdy cykl, chciałam powiedzieć menstruacyjny też, ale cykl księżyca jakby jest takim, to jest cudowne, bo mamy 28 dni i w ciągu tych 28 dni przychodzą jakieś procesy, tak? Fajnie sobie tak obserwować, co się pojawia nowego na nów, co się jakby kończy na pełnię, tak? Nie tyle kończy, co kumuluje bardziej, tak? Na pełnię. Jest taka energia dla mnie kumulująca zawsze ta pełnia. A nów właśnie rozpoczynająca coś nowego, to jest okazja do tego, żeby coś zakończyć, jeżeli nam nie służy, tak? Ale tutaj nie ma czegoś takiego, tutaj nie ma zakończenia u Was w labradorycie. To jest bardziej takie właśnie zdanie sobie sprawy z czegoś, co jest lepsze dla mnie. Może to czasami może oznaczać, że muszę powiedzieć komuś nie, tak? Tyle. Słuchajcie, trzymajcie się, postaram się jutro nagrać takie miesięczny, dłuższy filmik jakiś dla wszystkich znaków po prostu. Buziaki, pozdrawiam serdecznie, polubcie, zasubskrybujcie. Powoli też zaczynam robić czytania prywatne, więc jakby co, to zapraszam. Wszystkie informacje na końcu filmiku i w opisie. Buziaki.